Dziecko Matki Boskiej. Na skraju wielkiego lasu żył drwal ze swoją żoną i jedynym dzieckiem, trzyletnią córeczką. Byli oni tak biedni, że brakowało im nawet chleba i nie mieli czym nakarmić swego dziecka. Pewnego dnia, gdy drwal poszedł strapiony do lasu na robotę, stanęła przed nim nagle piękna pani w złotej koronie z jaśniejących gwiazd i rzekła: Ja jestem Maria Panna, Matka Boska. Wiem, żeś ubogi i strapiony. Przynieś mi swoje dziecię, a ja wezmę je do siebie, zaopiekuję się nim i będę mu matką. Drwal usłuchał, przyniósł dzieweczkę, a Matka Boska zabrała ją z sobą do nieba. Dobrze było dziecku pod opieką Marii Panny. Jadło marcepany, pijało słodkie mleko, złote miało sukienki i bawiło się aniołkami. Kiedy dziewczynka miała już 14 lat, Matka Boska przywołała ją pewnego razu do siebie i rzekła: Kochane dziecię, wybieram się w daleką podróż. Powierzam ci więc klucze od 13 komnat niebieskich. Do 12 wolno ci wchodzić i oglądać w nich wszystkie wspaniałości. Ale 13 drzwi, od których jest ten maleńki kluczyk, zakazuję ci otwierać. Strzeż się tego czynić, gdyż spadłoby na ciebie wielkie nieszczęście. Dziewczynka przyrzekła być posłuszną, a gdy Matka Boska odjechała, poczęła zwiedzać wszystkie komnaty niebieskie. Co dzień oglądała jedną, aż obejrzała wszystkie 12. W każdej komnacie siedział jeden z apostołów, otoczony wielkim blaskiem, a dziewczynka radowała się wszystkimi wspaniałościami i klaskała w dłonie. Aniołki zaś, które wszędzie jej towarzyszyły, radowały się wraz z nią. Pozostały jeszcze drzwi do zakazanej komnaty. Dziewczynka była bardzo ciekawa, co się za nimi znajduje. Rzekła więc do aniołków: Otworzyć drzwi i wejść do komnaty nie wolno, ale można przecież trochę je uchylić i zajrzeć przez szparkę. Ale aniołki zawołały przerażone: Ach nie, to by był grzech. Matka Boska zabroniła ci przecież tego i mogłabyś popaść w wielkie nieszczęście. Dziewczynka zamilkła, ale nie umilkła w jej sercu ciekawość. Drążyła je i nękała. Kiedy razu pewnego wszystkie aniołki poszły na spacer, dziewczynka pomyślała sobie: Teraz jestem sama i nikt się nie dowie, że zajrzałam do pokoju.
Wyszukała maleńki kluczyk, a mając go już w ręku, wsadziła do dziurki i przekręciła. Drzwi rozwarły się szeroko i dziewczynka ujrzała Trójcę Świętą, zasiadającą w blasku i ogniu. W zdumieniu i zachwycie stała przez chwilę nieruchomo. Potem dotknęła palcem blasku, a palec w tejże chwili został ozłocony. Wówczas dziewczynka przeraziła się bardzo, zatrzasnęła szybko drzwi i uciekła. Przerażenie nie opuszczało jej ani na chwilę, a serduszko ciągle biło gwałtownie w jej piersi. A i złoto nie chciało zejść z palca, choć myła go i tarła. Wkrótce potem powróciła Matka Boska ze swej podróży. Przywołała natychmiast dzieweczkę i zażądała od niej kluczy. Kiedy je podawała, Matka Boska spojrzała jej w oczy i zapytała: czy otwierałaś 13. drzwi? Nie, odparła dziewczynka. Matka Boska zaś położyła dłoń na jej sercu i uczuła, jak mocno biło. Pojęła więc od razu, że dziewczynka zgrzeszyła i złamała jej zakaz. Naprawdę nie uczyniłaś tego? Nie, powtórzyła dziewczynka. Matka Boska zaś ujrzała jej palec, ozłocony przez dotknięcie blasku niebiańskiego i pojąwszy, że dziewczynka zgrzeszyła, zapytała po raz trzeci. Nie uczyniłaś tego? Nie, odparła po raz trzeci dziewczynka. A Matka Boska rzekła: Nie usłuchałaś mnie, a w dodatku okłamałaś. Nie jesteś więc godna żyć w niebie. Na jej skinienie zapadła dziewczynka w głęboki sen, a gdy się obudziła, leżała na ziemi, pośrodku dzikiego lasu. Chciała zawołać, ale głosu wydobyć nie mogła. Zerwała się i chciała uciekać, ale gdzie się ruszyła, kłuły ją ostre ciernie. W pustkowiu tym stało wielkie, wydrążone drzewo, w którym dziewczynka musiała zamieszkać. Sypiała tam nocą i znajdowała schronienie podczas deszczu i burzy. Lecz cóż to było za nędzne życie? Kiedy pomyślała o niebie i o swoich towarzyszach, aniołkach, płakała gorzkimi łzami. Jedynym jej pożywieniem były korzonki i jagódki leśne. Jesienią zbierała orzechy i liście i znosiła je do swej dziupli. Orzechy służyły jej za pokarm zimą, a gdy nastawały śniegi i mrozy, zakopywała się jak zwierzątko w liście, aby nie zamarznąć.
Wkrótce podarły jej się sukienki, a gdy na wiosnę słońce znowu grzać poczęło, wychodziła na polanę okryta płaszczem włosów. Tak mijał rok za rokiem, a dziewczynka zaznawała całej ziemskiej nędzy i niedoli. Razu pewnego, gdy drzewa znowu okryły się świeżym listowiem, polował król po lesie i zapędził się za sarną, która uciekła przed nim w gęstwinę. Zsiadł więc z konia i rozcinając mieczem zarośla, począł sobie torować drogę. Kiedy się przedarł przez nie, ujrzał pod drzewem piękną dziewczynę, okrytą aż do stóp złotymi włosami, i zdumiał się król i zapytał: Kim jesteś, piękna dziewczyno, i co tu robisz sama w tym pustkowiu? Ale ona nie odpowiedziała, gdyż nie mogła głosu wydobyć. Wówczas król zapytał: Czy chcesz pójść ze mną do mego zamku? Dziewczyna skinęła głową, a król wziął ją na ręce, wsadził na konia i zabrał ze sobą. A gdy przybyli do królewskiego zamku, odziano ją w piękne szaty i otoczono wygodami. A chociaż mówić nie umiała, tak była piękna i powabna, że król pokochał ją gorąco i wkrótce pojął za żonę. Po roku królowa wydała na świat syna, ale w nocy, gdy leżała sama w łóżku, ukazała się jej Matka Boska i rzekła: Jeżeli wyznasz prawdę, czy otworzyłaś zakazane drzwi, otworzę ci usta i przywrócę mowę. Jeśli zaś trwać będziesz w grzechu i kłamstwie, zabiorę ci nowonarodzone dziecię. W tej chwili królowa odzyskała mowę, aby mogła odpowiedzieć, ale tak była zatwardziała, iż rzekła: Nie, nie otworzyłam zakazanych drzwi. Matka Boska zabrała więc jej dziecię i znikła z nim. Gdy się nazajutrz okazało, że dziecko zniknęło, lud począł szemrać, podejrzewając królową, że jest ludożerczynią i zjadła własne dziecko. A biedna królowa słyszała to wszystko i nie mogła przemówić słowa na swoją obronę. Lecz król, który kochał ją bardzo, nie uwierzył tym zarzutom. Po roku królowa znowu powiła syna i znowu w nocy przyszła do niej Matka Boska i rzekła: Jeżeli wyznasz, że otworzyłaś zakazane drzwi, przywrócę ci mowę i oddam zabrane dziecko. Jeżeli jednak trwać będziesz uparcie w grzechu i kłamstwie, zabiorę ci także i to nowonarodzone dziecię. Ale królowa odparła: Nie, nie otworzyłam zakazanych drzwi.
Wówczas Matka Boska zabrała jej drugie dziecię i poniosła je do nieba. Nazajutrz, gdy spostrzeżono zniknięcie drugiego dziecka, lud począł głośno i otwarcie szemrać, żądając, aby królową stawiono przed sąd. Ale król tak kochał swą małżonkę, że nie mógł uwierzyć zarzutom i pod karą śmierci zabronił komukolwiek wspominać o tym. Następnego roku królowa urodziła piękną córeczkę i po raz trzeci ukazała się jej w nocy Matka Boska i rzekła: pójdź ze mną. I powiodła ją do nieba, gdzie ukazała jej dwoje starszych dzieci, które bawiły się wesoło kulą ziemską i uśmiechały do matki. A gdy królowa cieszyła się ich widokiem, rzekła Matka Boska: czy serce twe jeszcze nie zmiękło? Przyznaj się, że otworzyłaś zakazane drzwi, a oddam ci synków i przywrócę mowę. Ale królowa odparła i tym razem: nie, nie otworzyłam zakazanych drzwi. Wówczas Matka Boska strąciła ją na ziemię i zabrała jej trzecie dziecię. Gdy się nazajutrz rozeszła wieść o zniknięciu córeczki królewskiej, wszyscy orzekli jednogłośnie, że królowa jest ludożerczynią i musi być skazana. Król nie mógł się już dłużej opierać i musiał zezwolić na sąd. Stawiono więc królową przed sądem, a że nie mogła mówić i bronić się, skazano ją na spalenie na stosie. Ale gdy drwa ułożono i przywiązano królową do pala, a pierwsze płomienie poczęły buchać dokoła niej, lodowata duma jej stopniała, a serce zdjęła krucha i pomyślała: o, gdybym mogła chociaż wyznać przed śmiercią, że otworzyłam zakazane drzwi. W tejże chwili królowa odzyskała mowę i zawołała głośno: tak jest, Matko Boska, uczyniłam to. Ledwie przebrzmiały jej słowa, spadł nagle z nieba ulewny deszcz i zgasił ogień, a ponad stosem ukazało się potężne światło, z którego wyszła Matka Boska, wiodąc ze sobą dwóch małych chłopców, a na ręku niosąc nowonarodzoną dzieweczkę. Zbliżyła się do królowej i rzekła dobrotliwie: kto wyznaje swój grzech ze skruchą, temu jest on odpuszczony. I podała jej dzieci, przywróciła mowę i obdarzyła szczęściem na całe życie.